To spotkanie relacjonują dziś dla Państwa Jacek Laskowski.
I Dariusz Szpakowski, za chwilę pierwszy gwizdek arbitra.
W poprzednim meczu udało im się pokonać przeciwnika. Dziś przekonamy się, czy są w stanie powtórzyć wynik tamtego meczu.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zobaczymy w ich wykonaniu system cztery trzy trzy, w którym boczni napastnicy trzymają się nie blisko skrzydeł, a pola karnego.
Tak, raczej będą schodzić do środka zamiast do boków. Przewiduję, że pomocnicy będą starali się ich uruchomić prostopadłymi podaniami.
Robi się niebezpiecznie. Czy będą prowadzili? Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. No, w zasadzie nie do obrony. Dobrze wymierzony, celny strzał po ziemi. Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Ograł go teraz. Kiepskie dośrodkowanie, piłkę przejmują przeciwnicy. Insigne. Gabbiadini. No, przejął, ale nie opanował piłki. No, może być groźnie. Insigne. Dobrze się pokazał. Jose Callejon. Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach. Bellarabi. Blisko pole karne, może strzelać. Przejęli piłkę, popatrzmy. Gabbiadini. Bellarabi. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Insigne. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Wspaniale przechwycił. Ribery.
Miller. No, z tego miejsca można strzelać. Hamzik. Jose Callejon. Dobra wymiana podań. Thiago. Draxler. Ale znakomite uderzenie w stronę bramki. Piękna interwencja. Za moment wznowienie rzutu rożnego. No, piłka praktycznie tra... Uderza! Lam przejmuje piłkę. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Gabbiadini. No, kto przejmie tę piłkę? Miller. Lam. Rodriguez. Dobra pozycja do oddania strzału. Rodriguez! No, powinien wyrównać.
Mogli odrobić stratę, a wciąż przegrywają.
Świetnie się przedziera. No proszę, jednak potrafi odebrać piłkę przeciwnikowi. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Jorginho. Znalazł się na czystej pozycji. Insigne! Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Piłka uderzona z daleka, słabo, nie stanowiła problemu dla bramkarza. Już blisko pola karnego. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. No i Lam. Bellarabi. Miller. Kolega zwrócił piłkę Alonso. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Prostopadłe podanie.
Draxler. Benatia. Gabbiadini. Czarują teraz długą wymianą. Wybiega na pozycję. Hamsik! Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja! Ależ to są emocje, proszę państwa! Kolejna bramka powiększa ich przewagę. Konsekwentnie dążą do zwycięstwa.
Do zwycięstwa dającego awans przy tym prowadzeniu mogą już chyba myśleć o kolejnym rywalu.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Thiago. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. No, już blisko pole karne. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Dwa do... Nie da się ukryć, że nie był to jego najlepszy występ.
Tak, trener słusznie zdejmuje go z boiska. Dziś mu ewidentnie nie szło.
Blisko pole karne, może strzelać. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. No, z tego miejsca można strzelać. Jeśli strzelą, zmniejszą stratę bramkową. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Ribery. Dobra okazja. Ajajaj, było bardzo blisko, ale wynik wciąż utrzymuje się niekorzystny.
Koledzy z drużyny patrzą z niedowierzaniem. To mógł być gol na wagę złota. Punkt zwrotny w całym meczu.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Ribery. Thiago. Blisko pole karne. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Dobrze, przebił się. Jose Callejon. Piękna interwencja.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Ribery. Miller. Douglas Costa. No, może być groźnie. Świetne, prostopadłe podanie. Jest okazja do strzału. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Piotr Zieliński. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.
Pech bramkarza czy precyzja strzelającego? Piłka odbija się od słupka i ląduje w bramce.
Mam nadzieję, że realizator pokaże nam akcję z innego ujęcia, bo byłem niemal pewien, że piłka minie bramkę.
To tak jak ja, Darku, może piłka dostała jakiejś rotacji i po odbiciu od słupka wpadła do bramki. Mamy gola!
Przed pierwszym gwizdkiem oczekiwałem wyrównanego pojedynku. Jak do tej pory nic takiego się nie zapowiada.
Tak, jeden zespół wyraźnie formą przewyższa drugi.
Piłka ląduje poza boiskiem. Gra zostanie wznowiona od bramki. Jose Callejon próbował, ale stracił piłkę. Blisko już do bramki. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. No, tutaj sędzia niezbyt uważny albo zbyt pobłażny. Uderzenie w stronę bramki. Jest okazja. Uderzył, ale prosto. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Przed nami ostatnich dwadzieścia minut tego spotkania. Dobra pozycja do oddania strzału. Realizator pokazuje statystyki, prowadzący, jak widzimy, oddali mniej strzałów.
Widać, preferują jakość nad ilość.
Ma do kogo zagrać. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Robi się niebezpiecznie. Może uderzać na bramkę. Gol! Pomimo zmniejszenia przewagi rywali, szanse nadal wyglądają ich mizernie. Jestem zaskoczony, bo oczekiwałem wyrównanego meczu. Takiej przewagi w oddanych strzałach po jednej ze stron na pewno się nie spodziewałem.
Wypracowali sobie dużo sytuacji, co znajdzie pewnie odzwierciedlenie w statystykach.
Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Próbował, ale nie udało się. Jose Callejon. Przejęli piłkę, popatrzmy. No, błysnął teraz klasą. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Jose Callejon. Insigne. No i przejęli w ostatniej chwili. Blisko pole karne, może strzelać. Patrick Evra. Insigne. No, kto przejmie tę piłkę? Ribery. Będzie strzelał? Nie dali się zdeprymować rywalom i strzelili bramkę kontaktową. Teraz od remisu dzieli już ich tylko jeden gol. To może być ciekawa końcówka spotkania.
Tych ostatnich kilka minut będzie się dłużyło w nieskończoność. Cóż za emocjonująca końcówka.
Jest trzy do dwóch, a to oznacza, że będziemy dzisiaj świadkami zaciekłej walki. Za chwilę na boisku pojawią się aż trzej nowi gracze. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gor...
Dobra okazja. Akcja zatrzymana. Kingsley Coman. Rozrzucenie do boku. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
Jest groźnie, może strzelać. O, no nie wyszło. Piłka odbita od poprzeczki wychodzi za linię końcową. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Özil! No, przykra sprawa, żal tej straconej szansy na bramkę.
Strzał minimalnie niecelny. Gdyby to wpadło, mogłoby to zadecydować o ostatecznym wyniku tego meczu.
Douglas Costa. Blisko pole karne. Douglas Costa! Blokuje ten strzał, mogło być groźnie. Uderza Thomas Müller. No gdyby nie on, byłby gol. Szansa! Gol, jest piłka w siatce, brawo! Dzięki tej bramce prowadzą w tym spotkaniu i kolejna runda Pucharu E A zbliża się, można powiedzieć, wielkimi krokami.
To prawda, teraz rywale zamiast walczyć o zwycięstwo muszą najpierw odrabiać straty.
Obudzili się najwyraźniej w tym meczu. Wysoko przegrywali, doprowadzają teraz do remisu. Obie drużyny są bardzo zmęczone, no i właśnie rozpoczęła się pierwsza połowa dogrywki. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Parolo. W ostatniej chwili przejęli. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Miller. Już blisko pola karnego. No niestety kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie. Pjanic niecelnie, strata piłki. Douglas Costa. No i La. Strata, co zrobi przeciwnik? Bellarabi. Pjanic.
No, z tego miejsca wybiega na pozycję. Jose Callejon. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Kolejna bramka, prowadzą coraz wyżej. Tylko panowie, uwaga, nie roztrwonić tej przewagi.
W tak ważnym pucharze trzeba grać do końca przy każdym wyniku, ale teraz to rywal musi atakować.
cztery trzy. Obie drużyny wyraźnie nastawione na grę ofensywną. Kingsley Coman. Ribery. Blisko już do bramki. Pjanic. To może być bramka! Bellarabi. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Ciekawe, jak potoczą się losy w rozpoczętej właśnie drugiej połowie dogrywki. No, już blisko pole karne. Kingsley Coman mógł wyrównać.
Ależ zaprzepaścił szansę.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Douglas Costa! Świetnie się ustawił i przejął piłkę. No, teraz mają szansę. Przejęli piłkę, popatrzmy. Dobra gra w obronie, ale to nie koniec zagrożenia. Jose Callejon. Özil. Robi się niebezpiecznie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Jeszcze osiem minut do końca dogrywki. Miller. No, kto przejmie tę piłkę? Pozostało ostatnie sześć minut dogrywki. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Jose Callejon. Kingsley Coman. No, może być groźnie. No, udało się przejąć. Gwizdek sędziego, no i mamy rzut wolny.
No, dobrze teraz podskoczyli w murze, zablokowali piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Uderzenie w stronę bramki.
Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę Państwa!
Teraz już przeciwnik ma dużo większą stratę do odrobienia. To pozwala uspokoić grę i zorganizować.